Mal.
Anarchia S M P!
Szotować!
dziesięć tysięcy w jeden dzień!
dwa K dwadzieścia dwa.
dwanaście koła w jeden dzień, ej!
Rock and roll.
Mordo, rock and roll.
Chłopaku.
Okej.
Famka M jeden ampersand sześćdziesiąt.
dziesięć tysięcy w portfelu.
dziesięć tysięcy w portfelu.
Pelu,
Z
Pomagam
ej.
pięciogwiazdkowym hotelu.
Ej, pięciogwiazdkowym hotelu.
Hotelu, ej.
W łóżku modelka z wybiegu.
Z wybiegu.
Biegu.
Przyzwyczaiłem się do tego.
Przyzwyczaiłem się do tego, ej.
Tego, tego.
Przyzwyczaiłem się do swagu.
Tego, tego.
Przyzwyczaiłem się do swagu. Przyzwyczaiłem się do swagu. Przyzwyczaiłem się do swagu. Dziennie dwadzieścia Uberów. Ciuchy od designerów. Nie mam prawdziwych problemów. Żywych kolegów! O! Lodówka służy tylko do napoi i deserów. Jak jestem głodny, no to szybko jadę do Gesslerów. Nigdy nie oszczędzam na jedzeniu. Nigdy trzy dania na zamówieniu. Zawsze jestem mordzia skuty, niezwiązany przez label. Torba Gucci jebie strawberry haze'em. Nie droga na skróty, ani granie pod playback. Mam kontrakt na buty, bo za wiele przeszedłem. Nie piję wody. Feder. Tą imprezę.
Nawet nie mówi, że To
Geder. Jak bali biedę. Tylko robię szmat z drużyną, tak jak Floyd Mayweather. Tak jak Floyd Mayweather.
Mayweather.
Każde przedsięwzięcie to nie fair, to bestseller.
Chyba jestem nowym księciem, tak jak Peller.
Chyba jestem nowym księciem, tak jak Fire.
Fashionista. Jestem trendsetterem. Za stylówkę na mych to znowu leci przelew. Hajsy z Insta. Jessica Mercedes. Lista. W obuciu ze swagiem. W portfelu. Wow, w gwiazdkowym hotelu. W łóżku modelka z wybiegu. Zbieramy na rock and roll. Przyzwyczaiłem się do tego.
Przyzwyczaiłem się do złego.
Przyzwyczaiłem się do...
Przyzwyczaiłem się do złego. Przyzwyczaiłem się do złego.
Dobra, to chyba wystarczy.